Cześć! Z tej strony Marek Piechuła. Zapraszam wszystkich na polski kanał 1000PS. Suzuki! Pamiętam, ja za młodych lat dla zabawy razem z kolegami w ten sposób naśladowaliśmy sportowe maszyny rodem z Hamamatsu. GSX-R 600, GSX-R 750, GSX-R 1000. Kto z nas nie tęskni za tymi motocyklami? Ale czy to oznacza, że Suzuki straciło tego swojego sportowego ducha i przestało produkować sportowe motocykle? Oczywiście, że nie. Słuchajcie, na targach EICMA pojawił się motocykl GSX-8R. Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest bestia, która została stworzona do bicia rekordów na torach wyścigowych. Nie. To jest fajny motocykl o sportowym zacięciu, który świetnie sprawdzi się jako kompan w życiu codziennym, a także w jakichś wyjazdach weekendowych poza miasto. A to wszystko za cenę mniejszą niż 45 tysięcy złotych. Dobra, decyzja podjęta. Kupujemy GSX-8R. Idziemy do dealera, wykładamy pieniądze. No i to jest pytanie, co dostajemy w zamian? No i słuchajcie, dostajemy fajny motocykl napędzany dwucylindrowym silnikiem o pojemności skokowej 776 cm3, który generuje moc 85 koni mechanicznych i ma moment obrotowy wynoszący 78 Nm. Ta jednostka napędowa zapewnia doskonałą równowagę między płynną, kontrolowaną mocą w dolnym zakresie obrotów i przyjemną dynamiką w wyższych, no i w tych najwyższych zakresach obrotów. Motocykl prowadzi się przyjaźnie, jest łatwy w prowadzeniu, dlatego też powinien przypaść do gustu nawet tym najmniej doświadczonym motocyklistom. Co nam jednak po dobrym silniku, jeżeli nie będzie właściwego sposobu przekazywania tej mocy na asfalt? O to też Suzuki zadbało. Widelec Upside Down Hitachi Astemo SFF-BP pozwolił na wyeliminowanie wkładu jednej z goleni i zwiększenie rozmiaru tłoka. Efekt? Konstrukcja zawieszenia jest lżejsza i zapewnia znakomite tłumienie, zarówno podczas jazdy turystycznej, jak i tej ostrzejszej. Tylne zawieszenie z amortyzatorem połączonym z wahaczem systemem dźwigni ma możliwość regulacji napięcia wstępnego sprężyny i zostało tak skonfigurowane, by zapewniać stabilność podczas jazdy na prostej, a także płynne i precyzyjne pokonywanie zakrętów. Lekka aluminiowa konstrukcja wahacza poprawia natomiast prowadzenie i reakcję tylnego zawieszenia, poprawiając jednocześnie komfort. Nad tym, by odpowiednio wytracić prędkość, czuwać mają dwa czterotłoczkowe zaciski pracujące na dwóch tarczach o średnicy 310 mm, tutaj mówimy o przodzie, a z tyłu ma być jednotłoczkowy zacisk na tarczy o średnicy 240 mm. Suzuki GSX-8R nie zawodzi, jeśli chodzi o elektronikę. Mamy tu do czynienia z 5-calowym wyświetlaczem TFT, który poza prędkościomierzem i obrotomierzem dostarcza nam informacje o stanie motocykla, o włączonych systemach. Mamy inteligentną elektronikę Suzuki SIRS, którą możemy dopasowywać do naszego doświadczenia, warunków na drodze, do naszego stylu jazdy, no generalnie do naszych preferencji. Mamy działający w dwóch kierunkach quick shifter, mamy kontrolę trakcji, mamy zmienne tryby jazdy, które zapewniają zmienną charakterystykę osiągów. Mamy system Easy Start, dzięki czemu możemy jednym przyciskiem uruchomić silnik. Mamy w końcu cornering ABS. Generalnie tej elektroniki może się wydawać, jak teraz wymieniałem, że jest jej dużo, natomiast jest jej dokładnie tyle, ile potrzeba, żeby w pełni cieszyć się jazdą Suzuki GSX-8R. Suzuki GSX-8R ma być dostępny u dealerów w trzech wariantach kolorystycznych. Będą to Metallic Triton Blue, Metallic Matte Black i Metallic Matte Sword Silver. Czy GSX-8R osiągnie sukces sprzedażowy? Wiele wskazuje na to, że tak. Ale tu się pojawia drugie pytanie. Czy dzięki temu sukcesowi Suzuki znowu poczuje apetyt na budowanie motocykli sportowych, takich, które być może nawiążą, a może wprost na wskrzeszenie serii GSX-R? No tutaj raczej myśmy się tego nie spodziewali, aczkolwiek nikt nie zabroni nam marzyć. Dzięki, że byliście z nami. Jeśli podobał się Wam film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Oczywiście czekamy na Wasze komentarze. Jesteśmy ciekawi, co sądzicie na temat tego akurat motocykla, najnowszej premiery Suzuki GSX-8R. No i do następnego filmu. Na razie, cześć!